Hejka kochani, w dzisiejszym odcinku przejdziemy przez moją przemianę. Będzie się dużo działo. Zaczniemy sobie od małych zakupów, następnie pójdziemy do kosmetologa, który wybierze indywidualnie dla mnie zabieg i tego się bardzo boję, dlatego że pewnie będą mi wyciskać, robić coś i będę wyglądała jak jakiś mumin. <laughs> Następnie pójdziemy wybielić zęby, bo jak widzieliście bądź nie, ściągnęłam aparat i nie podoba mi się efekt, więc działamy z tym dalej. A potem pójdziemy zrobić sobie brwi i zetniemy włosy i to dosyć sporo.
Ale wiecie, co jest najlepsze? Że z tymi włosami to nie będzie taki fryzjer, jak myślicie. To będzie coś, czego najmniej się spodziewacie ever.
To będzie najlepszy fryzjer. To, to jest po prostu kwintesencja moich włosów.
Tak.
Na zakupach mamy jedną misję: znaleźć puchaty płaszcz, taki misiowaty, taki właśnie dokładnie taki jak ten. My go już widzieliśmy wcześniej, ale nie jestem pewna, czy on będzie dobry na mnie. Ale powiem wam, że sobie go wymarzyłam i chcę chyba w takim kolorze, albo jest jeszcze brązowy w rezerw, ale będziemy testować. Jak ten będzie dobry, to co, bierzemy szybkie zakupy.
No, bardzo ładny jest.
Dobra, to testujemy. Niestety nie ma mniejszego. On i tak jest dosyć taki masywny. W ogóle on jest bardzo ciężki. A w sumie czekajcie, zdejmę tą jedną kurtkę.
Zdejmij sobie tę kurtkę właśnie wcześniej, no chciałem powiedzieć. Ładnie.
Czuję się jak taka foczka. I co, nie jest to taki masywny?
Nie, spoko, bardzo ładnie.
Nie wiem, czy nie jest za duży tu w tych rękawach.
A, rękawy jeszcze, no. A czy kolor jest ekstra?
To jest...
Jakbyś udało ci się znaleźć ciut mniejszy rozmiar, byłoby idealnie.
Tak, nie, za dużo to jest. Wyglądam jak bałwan. <laughs> Ale to i tak jest duże ryzyko, że w takich płaszczach będę wyglądać jak bałwan, więc musi być o rozmiar mniejszy. No niestety, bo ten kolor mi się już bardzo spodobał.
No, ładny jest.
Dobra, to idziemy do następnego sklepu. Może tam będzie nasz rozmiar. W drodze po nasz docelowy płaszcz zauważyłam na witrynie jeszcze taki. I on też jest piękny, jest taki kremowy, brudna biel, a tamten jest brązowy, więc uznałam, że przymierzymy ten, przymierzymy ten drugi i wybierzemy ten lepszy po prostu. Ale widzę, że ten już będzie dla mnie dobry. On jest taki mniej masywny. Och, ten mniejszy lepszy, zdecydowanie.
Ładnie.
Dobra, to idziemy jeszcze przymierzyć ten brązowy, ale podoba mi się. Kurczę, fajny jest, tak będę chodzić i pić sobie ciepłą herbatkę. Najgorzej jak go nie będzie, bo my widzieliśmy go na wystawie w innym sklepie. A wiecie, no, w innej galerii, tak, a możliwe, że akurat z tej galerii nie przywieźli tego płaszcza.
W sensie w innej galerii, nie?
No to wtedy wrócimy do Mohito.
Przynajmniej wybór będzie prostszy.
Tak.
Ale z tego co widzę, to chyba nie ma.
No, chyba nie. Więc los sam wybrał za nas.
No to wybór prosty.
Idziemy po ten płaszcz, co przed chwilą widzieliśmy, do Mohito. Dziękuję bardzo, do jedzenia. No i pierwszy punkt z naszej przemiany zaliczony.
Brawo ty. Jak się czujesz?
Ta, teraz dobrze, ale z drugiej strony się stresuję, bo teraz idziemy do kosmetologa.
Sam bym się stresował. <laughs>
No, to zawsze wygląda przerażająco i boleśnie. Jesteśmy już w budynku, gdzie jest nasza pani kosmetolog i w ogóle do tej pani kosmetolog jeździ bardzo dużo influencerów i to nie jest reklama, my normalnie za to płacimy i idziemy przetestować właśnie, więc jestem ciekawa, bo każdy poleca i specjalizują się w leczeniu trądziku.
O.
Więc super. Pewnie się zastanawiacie, po co mi w ogóle kosmetolog, bo ta cera pewnie w tej kamerze wygląda całkiem spoko. A mianowicie przez wiele lat miałam problem z trądzikiem.
I nikt mi nie pomagał, żaden dermatolog, nic. Aż w końcu zapisałam się do pani dietetyk, która przez ostatni rok mnie leczyła, dlatego pewnie widzieliście na filmach, że raz mogłam jeść to, raz potem nie mogłam tego jeść, potem znowu to mogłam jeść i po prostu miałam milion diet, milion różnych rzeczy i w końcu jestem na końcówce mojego leczenia, więc mogę zająć się moją cerą manualnie. A na pewno jest tu trochę do zrobienia, bo ja już sama nie wiem, co mam robić, a czego nie robić.
Dlatego idziesz do pani, która ci powie.
Tak, dlatego, no, bo to, co tutaj widzicie, czyli jakieś tam jeden, trzy pryszcze, to jest naprawdę najlepsza forma tej cery, jaka była od trzech czy czterech lat. Ale nie widzicie jeszcze tych ukrytych. <laughs> Powiem wam, że stresuję się, jakbym co najmniej szła robić zęby. No nie wiem.
To też będziesz miał, nie martw się.
Ale wiesz, chodzi mi o to, że będzie jakieś wiercenie i tak dalej. Ja się zawsze stresuję i aż mnie po prostu brzuch boli. Bo wiecie, u kosmetologa to jest fifty fifty. Albo będzie dobrze, albo będzie źle i będzie jeszcze gorzej.
Ej, ale bez kitu tak jest, że albo jest relaksacja i w ogóle miło, albo będzie na maksa boleć i...
To nawet nie chodzi o to, że boleć, chodzi o efekty, bo jak ktoś ci schrzani manualne oczyszczanie, to jest amen, amen.
A.
To wyglądasz tragicznie po prostu.
Ale to tak czy siak przez kilka następnych dni możesz być taka mega czerwona.
No dobra, ale mi chodzi o to, że więcej mi wyskoczy.
A no to jest co innego.
No i ja, ja się tak stresuję, dlatego ja trochę to też odwlekałam, ale ja chciałam pójść na ten zabieg i no tyle osób polecało ten gabinet i chodzi tu regularnie, że mówię, no dobra, spróbujemy, więc e, zobaczycie na żywo, będę waszym testerem. <laughs> Oby było dobrze. Mi się naprawdę płakać chce.
Ja też się w sumie nie dziwię, jak ty tyle dbałaś o tę cerę i jakby wiesz, tyle z nią przechodziłaś, więc teraz masz też coś, co albo ci pomoże, albo no, może trochę zawalić pracę, nie?
No. Ja się chyba załamię po prostu, jak wiecie, tyle o to dbałam i naprawdę jest w dobrym stanie teraz i nagle będzie, po- o nie, pogorszenie.
Nie, no będzie dobrze, no spokojnie.
Będzie dobrze, tak, tak, tak.
Pewnie, że tak.
Ja tutaj manifestuję, afirmuję i wszystko robię, co trzeba. Ile tu wszystkiego jest? O matko, do czego to służy wszystko?
Czy jakieś zabiegi kiedykolwiek były wykonywane tutaj w gabinecie? Okej, czyli po raz
Nie, nic nie było.
Pierwszy raz.
pierwszy w ogóle jest Pani w kosme- u kosmetologa.
<laughs> Jakoś się tak stresuję.
<laughs> Napełnię wodę, zmyjemy twarz, dobra?
Mhm.
I dopiero pod lampą zobaczymy, co tam w trawie piszczy tak naprawdę.
Okej.
Okej, na czole mamy głównie zaskórniki, czyli drapie Pani w domu, w sensie jakieś wyciskanie, jakieś takie rzeczy.
Nie, nigdy w życiu nie wyciskałam. Czasami jak jestem skupiona, <laughs> to sobie coś zadrapię.
Mhm. Nie jest na pewno bardzo źle, natomiast no widać, że dużo się też działo po tych po prostu bliznach przebarwieniowych, które są na skroniach, na policzkach.
Mhm.
No i teraz się dowiemy przy oczyszczaniu, czy to są rzeczywiście już blizny, czy tam w środku jeszcze czasami nie toczy się stan zapalny. Ogólnie jeżeli będzie się Pani decydować jakby na takie zabiegi kosmetologa, to na pewno do odstawki idzie epiduo.
Okej, znaczy ja już i tak mocno odstawiłam.
Mhm.
Jak tam, Wikcie? Boli?
<laughs> Tak, ja to jeszcze nie jestem przy najgorszej partii.
<laughs> Jak tam?
Musimy zrobić przerwę, za bardzo boli. <laughs> A jak wyglądam?
Pięknie.
Jestem taka czerwona?
Nie.
<laughs> Czemu mam wrażenie, że kłamię?
<laughs> Nie, nie jesteś. Nie, nie, nie.
To jest mocne, to jest mocne, to jest za mocne na moją...
Przyniesiesz mi piłeczkę do ściskania?
Skarbie, jest taki tekst tutaj, chcesz być piękna, to cierp.
Jezus.
<laughs>
Jestem cała spocona.
Ale bardzo ładnie się trzymasz, jestem dumny.
Ja się bardzo ładnie trzymam, bo ja wewnątrz płaczę.
No ładnie, no. Jak tam, Wika?
Jak widać. Bardzo boli to wszystko.
Dobrze ci idzie, przeszłaś najgorsze. I na czym polega taka lampa?
Lampa przyspiesza gojenie. Czerwone światło wzmaga nam procesy typu przepływ krwi do komórek, dzięki czemu dostarcza się więcej tlenu, substancji odżywczych, stymuluje też produkcję kolagenu, więc dzięki temu trochę przyspiesza gojenia.
Okej.
Jestem cała czerwona?
Nie.
Nie?
Dobrze wyglądasz. No.
O, właśnie to mnie tylko boli z całej twarzy.
No i tylko tu w zasadzie jest większy ślad, nie? Tak to całkiem nieźle to
O!
No, naprawdę, jest spoko.
wygląda.
Bałam się, że będę takim pomidorem.
No po tej lampie.
Ja pamiętam, że właśnie taki mega czerwony wychodziłem kiedyś, że tak przez dwa trzy dni mi się to nawet utrzymywało.
No. Dobra, mamy kremik przyspieszający regenerację i pójdzie krem z filtrem dzisiaj.
Uwaga, pierwszy y, look w lustro, jak ja w ogóle wyglądam po tym zabiegu. Ojoj, ale mam przekrwione oczy od płaczu.
Masz, ale nie, naprawdę wyglądasz spoko.
No ja nie wiem. Nastawiałam się, że będę źle wyglądać, potem wy powiedzieliście mi, że wyglądam dobrze, <laughs> a wcale nie wyglądam.
<laughs> Nie, jest spoko, Bąbel, naprawdę.
Ta broda...
Jesteś trochę tak, jakbyś na jeża wpadła, ale poza tym jest git.
No, jakbym walkę ze pszczołami przegrała.
<laughs> Trochę tak, no. Ale wiesz, jutro będziesz miała śliczną buźkę.
Dobra, jak już widzieliście, jestem po zabiegu i powiem wam, że ja widziałam kilka takich zabiegów na YouTubie, jak właśnie inni twórcy chodzili <laughs> i nie wyobrażałam sobie tego tak. Wiecie, oni tam wszędzie dodawali wesołą muzyczkę, że to jest całkiem spoko, to jest tragicznie. Ja przez cały praktycznie zabieg ryczałam i tak pani mi wszystkiego nie zrobiła, bo nie dawałam rady z bólu. Ja po prostu kopałam, wszystko robiłam, no tragedia, naprawdę.
Nie no, pani nie kopałaś.
No nie, pani nie kopałam, ale nogami kopałam wszędzie, nie, po prostu ja nie wiem, czy się zdecyduję na kolejny zabieg. Może jak zobaczę po prostu efekty później, to mnie to przekona, ale to był ogromny ból, ogromny i jeszcze bardziej mnie przeraża to, że mam jakieś czterdzieści minut i mam to wybielanie zębów.
Ale wiesz, na tym też polega w sumie takie czyszczenie, nie? Że teraz boli i potem będzie spoko, no tak to wygląda.
Tak, tak,
Ale faktycznie mogłeś się spodziewać czegoś zupełnie innego, nie?
tak, w sensie wiedziałam, że to będzie boleć, ale nie sądziłam, że to będzie aż tak bardzo boleć.
Ale pani była też super w ogóle.
Super, naprawdę nie, ja uważam, że obsługa miejsc jest świetna, no tylko, że ja jestem naprawdę bardzo delikatna i to mnie <laughs> przerosło. Pani mi tam wyciska, ja ryczę cała, po prostu tragedia. Mam nadzieję, że wybielanie będzie mniej bolesne, ja już najchętniej poszłabym spać po prostu i jakoś przetrwała ten dzień, dlatego wybraliśmy się teraz szybko na jakieś dobre jedzonko. No i co? I zobaczymy.
Dzień dobry, ja na wybielanie na piętnastą.
Panią poproszę o uzupełnienie dokumentacji, to jest zgoda na wybielanie.
Dobrze. Super, dziękuję. Ja nawet tego nie czytam, bo i tak muszę to podpisać. Bez sensu. Tylko się stresuję potem wszystkie jakieś choroby i nie wiadomo co.
Jeżeli chodzi o zalecenia pozabiegowe po zabiegu, ma Pani dwa tygodnie białej diety.
Mhm.
Wie Pani, co to jest?
Tak, tak. Tylko się zastanawiałam, czy, jak bardzo restrykcyjne to jest. Czy na przykład jak bardzo mocno sobie wybielimy tą kawę mlekiem, to to będzie ok? Czy w ogóle, nawet jak będzie taka mleko z kawą, <laughs> będzie ok?
Jak będzie mleko z kawą, będzie ok. Jeżeli będzie to czarna herbata, czarna kawa, zielona herbata, papierosy, to już nie będzie ok.
Mhm.
Bo na czas tych dwóch tygodni trzeba odstawić takie mocno barwiące produkty.
Mhm, tak, tak.
Dobra? Po zabiegu może wystąpić nadwrażliwość pozabiegowa, nawet do dwudziestu czterech godzin. Wtedy należy wziąć albo tabletkę przeciwbólową, albo jakiś nimesil, w zależności od tego, jak Pani odczuwa ból. Delikatnie przymykamy. Ma Pani A dwa kolor, także możemy je wybielić tak bardzo do B jeden.
No i widzieliście mój zabieg, właśnie wróciłam do domu i powiem wam, że moja przemiana pięknie wygląda. Nie dość, że wyglądam <laughs> gorzej niż trzy godziny wcześniej, wyglądam tragicznie. Jestem tak zmęczona i powiem wam, że wkopałam się... Co? Że wkopałam się po prostu na maksa, bo nie dość, że mnie cała twarz boli, to jeszcze zęby. Taką mam dużą nadwrażliwość po prostu, że siedzę, siedzę i nagle BUM! Coś mi w tego zęba, tak jakbyście najzimniejszego loda po prostu zjedli. I nagle takie...
I cały czas tak masz?
Nie, to jest tak raz na jakiś czas. Wzięłam sobie już tabletkę przeciwbólową, dlatego że pani stomatolog mi powiedziała, żebym od razu brała i nawet nie czekała, bo jak już mnie dopadnie, to będzie amen.
O.
I mam różne maści, mam różne pasty, jakby nikt mnie nie uprzedził. Naprawdę wszyscy tak, idź tu, idź tam i nikt mnie nie uprzedził, że to będzie tak boleć. Przecież to jest po prostu żadna przemiana, to jest katorga, to jest jakiś, nie wiem.
No dobra, pokaż te zęby, bo ja nie widzę.
Nie dość, że wyglądam...
Ja nie widziałem zębów.
Ja też nie widziałam dokładnie, w sensie pani mi coś tam pokazywała, ale ja już nawet nie pamiętam z tego stresu, bo mnie to bolało wszystko.
Nie widziałeś?
Ale ponoć bardzo dobrze i w ogóle przerwałam trzecią turę, nie zrobiłam w całości.
Dlaczego?
No bo mnie tam już bolało, jakąś nadwrażliwość dostawałam, więc coś tam.
O.
Ale pani powiedziała, że na pięć lat mi to wystarczy, bo mam naturalnie białe zęby.
Wow.
Może mogłam tego nie robić.
Także uwaga, uwaga!
O, już widzę, jest, są wiersze, no.
Są białe? Ja muszę zobaczyć, bo ja nie wiem.
Są! I faktycznie, normalnie jakby ci mogli można było rozjaśnić, ładnie, bardzo ładnie.
Tak? Tak? Ale jestem cała w ranach, wszystko mnie boli, głowa mnie już z tego stresu boli.
Ej, skarbie, ślicznie.
Chciałabym pójść na masaż, a nie mogę nawet. Ty no faktycznie.
Mega ładnie.
O, to nawet się zagoiło, już nie wygląda aż tak obskurnie.
No mówię, że jest spoko.
No, nie jest tak źle.
Bardzo ładnie, super to wygląda. Brawo, ty przebolałaś.
Tak.
Jestem z ciebie bardzo dumny.
Bo ja dzisiaj idę spać zaraz, ja już mam dość tego dnia. Ale czekają mnie jeszcze brwi, czekają mnie jeszcze włosy do ścięcia i to będzie bardzo fajny fryzjer. Musicie to zobaczyć, ja wam jeszcze nie powiem, ale to takiego fryzjera to wy jeszcze nie widzieliście. Pewnie się zastanawiają, o co chodzi w ogóle.
No ja sam się zastanawiał, nie?
Ja mam nadzieję, że w ogóle to mi przejdzie w dwa dni i pojedziemy do mojej babci na urodziny, jak ona mnie zobaczy, tak to się załamie. W ogóle jeszcze zapomniałam wam powiedzieć o cenach. Zabieg na moją twarz, czyli godzina tortur kosztowała mnie czterysta złotych, a czterdzieści pięć minut tortur na zęby kosztowało tysiąc dwieście złotych. Więc w sumie całkiem dobra ta cena, bo myślałam, że będzie więcej. Pierwszy raz zapłaciłam u stomatologa mniej niż myślałam, że zapłacę.
No przeważnie się boli dziesięć razy więcej.
<laughs> No, więc to było takie miłe pocieszenie na koniec. Cześć kochani, mamy drugi dzień mojej przemiany i właśnie lecę na brwi. No i co? I zróbmy mały update. Wczoraj wieczorem wzięłam mocną przeciwbólówkę na zęby i powiem wam, że nie miałam żadnych problemów z nimi. Delikatnie coś tam bolały, ale to było do przeżycia, a bałam się, że będzie tragedia, bo dużo ludzi tak mówiło. I spójrzcie, mam piękne, białe. Teraz zależy ode mnie tak naprawdę, czy będę stosować białą dietę, czy nie. Możliwe, że po prostu wrócę do poprzedniego koloru, mam nadzieję, że nie. I co? Moja cera, jak widać, nie wygląda źle. Szczerze mówiąc, myślałam, że będę zdecydowanie gorzej wyglądać, patrząc na to, jak to wczoraj wyglądało. Ale naprawdę przez tę noc zagoiło mi się całkiem dobrze. Wiadomo, ta broda tak średnio wygląda, ale jest okej, jest okej, nic mi nie boli, więc lecimy na brwi i ciąg dalszy mojej przemiany. Witam Was, kochani, w trzecim dniu mojej przemiany. Jak widzicie, mam zrobione już brwi. Piękny efekt. Ja z stylistkami do brwi miałam bardzo duży problem, bo zawsze pani mi po prostu robiły takie czarne dziury. <laughs> Ja do moich delikatnych włosów po prostu zawsze dawały mi czarne, chociaż ja prosiłam, żeby były delikatne, naturalne. Ale w końcu znalazłam panią Adę i już od dwóch lat do niej chodzę i są super piękne. Prawda, Mati?
<laughs> Prawda, bardzo ładnie.
No i przyszedł czas na mojego fryzjera, a moją fryzjerką będzie pani Renia. I pewnie się zastanawiacie, czemu mówię na nią pani Renia? Dlatego, że to nie jest zwykły fryzjer, nie idę do żadnego salonu fryzjerskiego, nie jadę nie wiadomo gdzie, ale w sumie jadę nie wiadomo gdzie, bo przejechaliśmy czterysta kilometrów.
Do Opola, <laughs> do mojej babci, dlatego że moją fryzjerką jest była sąsiadka mojej babci po prostu. I ona zawsze, wiecie, takimi wiejskimi sposobami przychodzi do nas, ja siadam na krzesełku i po prostu pryska mi takim spryskiwaczem. Pięć minut i włosy obcięte są.
Ty to w pięć minut zrobisz?
No pięć minut to będzie.
To ja przecież u Barbera jak jestem, to przeważnie z godzinę, tam jestem tam czterdzieści minut.
No bo normalnie to tyle trwa, ale mi pani Renia zawsze pięć minut pryska jakimś, wiecie, wodą po prostu.
No.
Ciachu, ciachu i po sprawie. I wiecie, co jest najlepsze? Że zazwyczaj fryzjerzy biorą dwieście, trzysta, czterysta złotych.
To jest stawka ostra. Ja ci zazdroszczę.
A pani Renia nawet nie chce brać ode mnie dwudziestu złotych. Ja zawsze ją, jej wciskam to chociaż.
<laughs> Ale to jest takie urocze, nie? To takie fajne.
No, tak. I najlepsze jest to, że nigdy mi tak włosy nie rosły jak po pani Reni. Więc czekamy na panią Renię.
No, jest i Wikcia, jest duża różnica, w sensie masz o wiele krócej.
No, o wiele!
Masz trzykrotnie krócej, nie?
<laughs> Taki... Tak mi się dziwnie łapie te włosy teraz.
No. Dan, dararam, dararam, dararam. <laughs> Ej, fajnie, bardzo fajnie, mi się podoba, lepiej.
Tak? Takie zdrowsze są te włosy.
Zdrowsze są, bo wcześniej już były takie długie w ogóle, a tutaj masz, no, a tutaj, no, świeża ty.
Takie zniszczone, no. No kurde, ja ciebie.
Co, podoba ci się?
No podoba mi się, no chciałam takie. Ja zazwyczaj miałam takie ścięte, troszkę może dłuższe. Szybko odrosną, co nie?
No pewnie, ale ładnie, bardzo ładnie.
Ja, ale dziwne.